Szukasz idealnego prezentu na święta? Mam dla ciebie rozwiązanie. Możecie zakupić takie fajne czapki z napisem Marcel Gitara Team, świąteczne, cieplutkie, idealne na teraz, na zimę i będzie ci ciepło. W niej nigdy ci nie będzie już w niej zimno. E, taką czapeczkę możecie zamówić na Marcel Gitara Shop. Taka jest i jeszcze taka i dużo więcej innych kolorów. Więc zapraszam. Pierwszy link w opisie. Marcel Gitara Shop. A teraz wam zaprezentuję, e, co każdy dostaje do zamówienia za darmo. Uwaga, uwaga. Takie nowe zdjęcie świąteczne z moim ręcznie podpisywanym autografem, też nowym. Te zdjęcia są limitowane tylko na te święta. Są, e, dostaniecie. Nigdy już e, w tym roku nie dostaniecie już takich zdjęć. Jak się już wyczerpią, to trudno. I nowy autograf Marcel Gitara Team. Dobra. Taki pierwsze i nowy autograf tutaj jest. Widzicie, zmienił się. Pierwszy autograf podpisuję, bo ktoś zamówił dwie czapki, więc do każdego zamówienia, jak zamówicie na przykład długopis i jeszcze, nie wiem, koszulkę, to dostaniecie dwa zdjęcia z autografem podpisanym. Marcel Gitara. Proszę bardzo, drugie zdjęcie. I jeszcze do zamówienia będzie jedna wycięta naklejka. Dostaniecie ją za darmo również. Więc ja już wycinam dla kogoś, kto zamówił. Do każdego zamówienia będzie, będzie jedna naklejka, ale ktoś zamówił dwie, dwa produkty, więc dostaniecie takie właśnie fajne naklejeczki do każdego zamówienia za darmo.
Siemano gitaro, z tej strony Marcel Gitara. Słuchajcie, jutro odbędzie się premiera teledysku Marcel Gitara Iluminacja. To był, e, to było najdłuższe oczekiwanie na nową nutę. Serio, będą dwie nuty w tym roku. Będzie Marcel Gitara Iluminacja, który, wyj- który teledysk wyjdzie jutro. I jeszcze dwudziestego ósmego grudnia zobaczycie nowy teledysk Mój Świat. Więc e, dobijmy na tej iluminacji tyle e, wyświetleń, ile zdążymy. Mam nadzieję, że jak najwięcej. I do zobaczenia jutro.
Bardzo boli, to bardzo bodzi, kiedy dzieciństwa koniec nadchodzi, kiedy sprzedajesz starego misia, lecz nic nie mówisz, żeby nie słyszał.
Ja jestem Marcel Gitara. Dziś roku ostatnia jest noc.